Dzisiaj kombinuję z um, Kdenlive. Próbuję to e, lepiej opanować, żeby mieć możliwość swobodnego e, poruszania się potem, bo na razie to tak trochę improwizuję. Od czasu do czasu sobie coś tam poczytam albo obejrzę jakiś filmik instruktażowy i no, po, pomału zaczynam to mniej więcej rozumieć, jak to działa. To jest ten efekt, a to jest ten. To był slide, a to jest wipe. I y, znalazłem możliwość regulowania y, głośności tego y, pliku ścieżki dźwiękowej. Y, na to też można wrzucić ten volume keyframeable i jak się y, najedzie bliżej i na początek tego, to w pewnym momencie jest, pokazuje się taki paluszek, którym można tą, ten głośność całe, całego klipa wyregulować sobie. Także to <laughs> ciągle się... No, no, to trochę za głośno. O, ciężko jest właśnie utrafić to. Może jeszcze trzeba zoom in jeszcze. Jak się ten paluszek taki poka- pokazuje, to wtedy można pokombinować. A, może o, tu odjedźmy.
O. Trzeba odsunąć i potem... O. No. Na dzisiaj tyle. Trzymaj się do jutra.